To jest nawiązanie do koncepcji Międzymorza, Trójmorza, zwał jak zwał, czyli szeroko pojętej współpracy między państwami naszego regionu na osi północ-południe. To ma być pewien konstrukt docelowy, czy też pewna platforma, która miałaby dawać szansę Polsce na, na większą podmiotowość, czy na zachowanie podmiotowości w tej obecnej zmieniającej się rzeczywistości międzynarodowej. Więc to jest jakby pierwsza rzecz, a drugi element, który się pojawia.
Przepraszam, dodam jeszcze i południkowe połączenie, prawda, od Skandynawii aż po Morze Śródziemne z Polską jako centrum, taka romerowska, ale w szerszym, nawet taki A B C nawet, w szerszym konstrukcie i że innowacje i pieniądze i to, ten nowy duch administracji Trumpa mógłby być tchnięty bardziej we wschodnie płuca Europy, prawda, kosztem tych, którzy pragną kontynentalizacji w starym stylu.
Tak.
Tak przynajmniej ja odczytałem to zamierzenie.
Tam się, tam się tak, tam się pojawiają oczywiście odwołania do takich koncepcji, które teraz są dyskutowane.